Cześć wszystkim! Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, nagrywam dla Was ulubieńców miesiąca. Mi osobiście ten miesiąc bardzo szybko zleciał. Wydawałoby się, że poprzednich ulubieńców nagrywałam wczoraj, a minął już miesiąc i naprawdę ten czas szybko, szybko zleciał. Ale pamiętajmy, że to dobrze, bo coraz bliżej do wakacji, więc hurra! W poprzednich ulubieńcach mówiłam, że postaram się nazbierać dla Was więcej ulubieńców. Nie wiem, czy to mi się udało, ale zobaczcie sami. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to pamiętacie, jak w pierwszym filmiku ulubieńców wspominałam Wam o tym właśnie żelu do mycia twarzy. Teraz taki zmiksowany ulubieniec kosmetyków to właśnie ten żel i krem o szorstkiej konsystencji i piana do mycia twarzy, tak można to powiedzieć, bo kiedy naciskam tutaj, to z tego wychodzi piana, więc to należy do mycia twarzy. To do pozbycia się różnych niedoskonałości, a to, jak wcześniej mówiłam w pierwszym filmiku, po prostu oczyszcza i matuje. Ale jeżeli połączymy te produkty razem, z tego wychodzi mój taki ulubieniec, czyli wtedy, kiedy wydaje mi się, że moja skóra nie jest w dobrym stanie. Używam tych trzech produktów i z tego wychodzi fajny miks, więc to są moi ulubieńcy, jeżeli chodzi o kosmetyki. Przechodząc do ubrań, bo pamiętam, że w tamtym filmiku e, nie było żadnego ubrania ani nic. Moim ulubieńcem modowym, ubraniowym e, na ten miesiąc były te buty. Prawdopodobnie możecie e, je kojarzyć, bo słyszałam, mówię, że słyszałam, nie widziałam, e, słyszałam, że e, prawie każde vlogerki, blogerki mają te buty. Ja osobiście widziałam te buty tylko u jednej vlogerki, więc nie jestem pewna, czy naprawdę tak dużo ludzi je ma. Nawet jeżeli ma, to nieważne, bo ważne, że te buty mi, mi się podobają. To jest najważniejsze. I w tych butach byłam tylko raz, ale już zostały moim ulubieńcem. Może nie są najwygodniejsze, bo pamiętam, że na początku mnie troszkę obcierały, ale potem już było wszystko ok. Buty mi się strasznie podobają. Mam nadzieję, że te buty zostaną moim ulubieńcem przez jeszcze parę miesięcy. Jeżeli chodzi o jedzenie, bo pamiętam, że tej kategorii także nie było w tamtym filmiku, to o jedzenie. Tak. Jedzenie. W tym miesiącu, czyli w kwietniu, zaczęłam jeść naprawdę dużo płatków. I są to zazwyczaj płatki Cini Minis. Nie będę ich Wam pokazywać, bo na pewno wiecie, jak wyglądają. Ja pamiętam, że nie jadłam ich już przez długi, długi czas i kiedy zobaczyłam je w sklepie na półce, to o Jezu, już powiedziałam, muszę je mieć. I jem je praktycznie codziennie, więc płatki Cini Minis są e, najlepsze. Chciałabym jeszcze dodać, że ten napój, Rubicon, akurat nie ten smak, ale Rubicon, to mój ulubieniec, jeżeli chodzi o napoje. Ja jestem uzależniona od tego e, napoju. Akurat dzisiaj w sklepie nie było mojego ulubionego smaku, e, więc ten e, trzeba wypróbować.
Mniam. Może nie lepszy od tamtego, bo moim ulubionym smakiem jest passion fruit, czyli w takiej fioletowej butelce, ale to też jest pyszne, pyszne. Napój miesiąca. Następna nowa kategoria to blog czy strona internetowa miesiąca. W tym miesiącu był to blog. Blog nazywa się Different View of the Life kropka blogspot kropka com. Zresztą tutaj jest um, nazwa tego bloga. E, nazwa będzie także w opisie, zresztą wszystkie tutaj rzeczy, o, którym, o których mówię, e, będą w opisie, więc jeżeli chcecie coś sprawdzić, to wszystko jest w opisie. Mówiłam o blogu, czyli ten blog, e, który teraz wyświetla się Wam tutaj, gdzieś tutaj. Em, ten blog skradł moje serce. E, wchodzę na niego praktycznie codziennie, e, co godzinę sprawdzam, czy Asia, bo Asia jest właśnie autorką tego bloga, e, czy Asia czegoś nie dodała. E, dlaczego blog mi się podoba? Moim zdaniem ten blog ma wszystko, czego oczekiwać można od bloga. E, wygląd jest naprawdę prześliczny, styl pisania jest naprawdę super, e, więc miło się czyta ten blog. Zdjęcia są zawsze e, dobrej jakości. E, miło aż się patrzy na takie posty, więc polecam Wam ten blog. Jeżeli jeszcze nie wiecie o jego istnieniu, to e, wejdźcie na niego, zaobserwujcie, bo blog jest naprawdę warty uwagi. Jeżeli chodzi o serial lub film, w tym miesiącu jest to serial ten Things I Hate About You. Winien przetłumaczać się na dziesięć rzeczy, y, których w tobie nie lubię, czy nienawidzę, a serial przetłumacza się na Zakochana Złośnica. Więc tak naprawdę serial y, zaczęłam oglądać y, bardzo niedawno, bo chyba wczoraj. Y, to znaczy zaczęłam jeszcze wcześniej go oglądać, ale dokończyłam pierwszy odcinek wczoraj. I muszę powiedzieć, że, że serial bardzo mnie wciągnął. A rzadko jest tak, że na przykład oglądamy jakiś film e, czy serial i od razu na przykład w pierwszym odcinku e, ten serial już nam się podoba. Zawsze jest tak, że trzeba obejrzeć e, pierwszy odcinek i potem e, następne Wam się podobają. Więc tutaj jest tak, że serial już od pierwszego odcinka wciąga moim zdaniem. Jak mówiłam, nie oglądałam tego serialu za dużo, więc e, jedyne co mogę powiedzieć to to, że serial jak na razie opowiada o dwóch siostrach, które są kompletnie inne. Jedna jest bardziej taką chłopczycą, druga jest właśnie taką modnisią i one mają ze sobą e, jakieś kłótnie, w szkole mają jakieś sprzeczki i jak na razie serial mi się bardzo podoba, więc e, jeżeli szukacie właśnie jakiegoś serialu, który szybko Was wciągnie, e, to polecam. I ostatnią kategorią tutaj jest muzyka. U mnie muzycznym ulubieńcem jest e, Angel Haze. Jest to piosenkarka, którą e, odkryłam niedawno, bo e, parę dni temu, pamiętam, na S C leciała jej piosenka i od razu, mówię Wam, od razu Bez zastanowienia. E, spodobała mi się tak ta piosenka, że e, znalazłam ją na YouTubie i do dzisiaj e, tą piosenkę słucham non-stop. Naprawdę dziewczyna ma głos fenomenalny. Piosenka, o której teraz mówię, to piosenka Battle Cry. Teraz Wam troszkę puszczę.
Money cannot buy all the love that's here tonight. Oh, oh, you and I. So lift your hands toward the sky.
Chciałabym także pomówić o drugiej e, piosence tej artystki, która bardzo mi się spodobała, bo po usłyszeniu tej piosenki chciałam usłyszeć więcej piosenek. Więc następna piosenka jest um, nie to co coverem, ale bardziej e, transformacją e, piosenki Same Love, którą na pewno znacie, e, w jej tekst piosenki, e, więc tutaj Wam puszczę.
But hate for who you love is not exactly what you'd imagine. Uh, keep me on the inside because she'd rather see a part of me die than me thrive. And it's tougher when it's something
Więc to był fragment tej piosenki, e, jej wersji piosenki e, Same Love. Więc jeżeli jeszcze nie znacie tej artystki, to polecam Wam przesłuchać jej parę piosenek, bo e, ja osobiście teraz mam obsesję na jej punkcie. E, mam nadzieję, że Wy też będziecie mieli obsesję na jej punkcie. I na koniec jeszcze chciałabym um, wspomnieć o zespole. Jest to zespół The Dumplings, jeżeli dobrze to wymawiam. Zespół mi się bardzo spodobał. Jest to taka inna muzyka, której raczej w Polsce nie ma, ponieważ ten zespół jest e, polski. Mnie to bardzo zdziwiło, bo muzykę mają naprawdę dobrą. Po prostu jest to coś innego, coś, czego nie spotka się e, łatwo, więc jeżeli szukacie jakiejś odmiany w muzyce, to polecam Wam ten zespół. Tutaj już będę kończyć ten filmik. Mam nadzieję, że e, filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to teraz to zróbcie. E, tam na dole jest ten przycisk subskrybuj na czerwono. Widzimy się następnym razem. Pa, pa! Używam tych trzech... Używam tych trzech... Używam tych trzech... Trzech? Używam tych trzech... Używam tych trzech... To są moi ulubieńcy, jeżeli chodzi o... Mm, to mój... Ja jestem uzależniona od tego y, napoju. Zdjęcia są dobre. Zdjęcia są dobre. O! Jeżeli chodzi o ser... Ser... W tym miesiącu jest serial... Mm, moim zdaniem od pierwszego odcinka już ser... Ser? Dlaczego mówię ser, a nie serial?
like yesterday that I was nothing. Then all of a sudden I'm a volcanic eruption.
Co? Czekaj, nagrywam! Zaraz zejdę!